Jak zostać dawcą szpiku? Pierwszy krok to badania. Pobieramy dziesięć mililitrów krwi. To niewiele. Dowiemy się, do kogo pasujesz, do kogo możesz pasować w przyszłości. Znajdziesz się w rejestrze Fundacji Urszuli Smok Podaruj Życie i Światowym Rejestrze Dawców Szpiku. Gdy znajdziemy Twoją drugą połówkę, czyli chorego, który czeka na przeszczep, wykonamy u Ciebie ponowne badanie krwi. Poznasz dokładnie procedurę pobierania szpiku. Szpik w zdrowym ciele łatwo się odnawia. Pobieramy go z kości biodrowej lub z krwi po podaniu czynnika wzrostu. Po pobraniu nie pozostaną u Ciebie żadne ślady, a ktoś odzyska zdrowie. Dzięki Tobie. Czy brakuje dawców? Niestety tak. Badania przyszłych dawców nie są refundowane. Badamy tyle osób, na ile starcza funduszy. Dlatego jeden procent z Twoich podatków jest tak bardzo cenny. Możesz również dofinansować badania przelewem w dowolnym momencie. Odwiedź stronę Fundacji Urszuli Smok Podaruj Życie i dowiedz się więcej.
Pomóż chorym na białaczkę.
jeden procent z Twoich podatków pozwoli nam przebadać więcej dawców szpiku i uratuje więcej chorych. Odwiedź nas już teraz i wypełnij swój P I T na stronie w w w kropka podaruj życie kropka org. Fundacja Urszuli Smok Podaruj Życie.